Witam serdecznie. Chciałbym Państwa zaprosić na kolejny webinar. 10 maj, tradycyjnie w godzinach 18-21. Tytuł Ludzki i nieludzki wymiar duchowości. Iluzja rozwoju. Wszyscy doskonale widzimy, jak głębokie zainteresowanie jest czymś, co nazywamy rozwojem duchowym, rozwojem osobistym, poszukiwaniem głębszego sensu istnienia, tego, kim jesteśmy. I z drugiej strony widzimy niezwykły ogrom tego, że jesteśmy jakby wręcz zarzucani niezliczoną ilością koncepcji tak zwanych duchowych, warsztatów, doskonalenie się, rozwój, poszukiwania duchowe. Zachodzi bardzo ważne pytanie, czy rzeczywiście, kiedy angażujemy się w te różne ścieżki, kiedy je zmieniamy, kiedy szukamy, kiedy nawet mamy dobre, czyste intencje, to czy tak zwany rozwój duchowy gwarantuje nam rzeczywiście to, czego szukamy? Dlaczego w tytule jest użyte według mnie bardzo znamienne słowo? <clears throat> Ludzki i nieludzki wymiar duchowości. Nieludzki w takim ważnym, podwójnym sensie tego słowa. Zauważcie Państwo, że mimo tego, że od w zasadzie wieków, a może prawieków, większość ludzi, zdecydowana większość ludzi zmierza ku tak zwanej duchowości, czego reprezentantem były potężne systemy religijne, to jednak w ujęciu globalnym na planecie wartości głęboko ludzkie, a może takie wartości, które uważam, że powinny być naszą codzienną wartością, takie jak humanizm, tolerancja, poszanowanie, dobrze pojęta współpraca, że na poziomie globalnym kompletnie nie znajdują odzwierciedlenia, mimo tego, że jak wspomniałem przed chwilą, ludzkość jest jakby wręcz pogrążona w tak zwanej duchowości, dlatego że ponad 90% ludzi do dzisiaj deklaruje, że jest w jakimś kontekście poszukiwaczem duchowym, czy jest głęboko zanurzonym w tej duchowości. Oprócz religii mamy tak zwane ścieżki rozwoju duchowego. Jeśli ktoś doszedł do wniosku, że być może religia nie tylko mu nie daje mu najważniejszych odpowiedzi, ale być może prowadzi donikąd, a może na manowce, to proszę bardzo, ma setki, a może nawet tysiące tak zwanych alternatywnych dróg rozwoju duchowości. Czym naprawdę jest duchowość? Jeśli duchowość na przykład między innymi służy prawdziwemu uzdrowieniu mnie, na przykład uzdrowieniu być może mojej duszy, To starożytna zasada Hipokratesa w odniesieniu do leczenia mówi przede wszystkim nie szkodzić. Jeśli by te poszukiwania gdzieś kompletnie nam nie szkodziły, to jest pół biedy. Ale może nie widzimy tego, że bardzo głęboko one szkodzą temu, co jest podstawową cechą człowieczeństwa. Jeśli macie Państwo, na pewno tak, jeśli wspólnie mamy odwagę jeszcze raz przyjrzeć się temu, co jest duchowością, co kryje się za zasłonami tak zwanej duchowości i może jeśli przyjrzymy się temu, że one nie tylko nie szkodzą, pozostawiają coś w tym samym miejscu, ale może wbrew temu, co oferują w pięknych słowach, sloganach, koncepcjach, kompletnie prowadzą w innym kierunku, a więc ten nieludzki wymiar jest prosty, to widać po owocach. Nie mamy w tej chwili jakby odniesienia na co dzień do czegoś, co wydaje mi się, że w tak zwanym Złotym Wieku było powszechne, że nasze relacje były przede wszystkim oparte na tym, co jest głębokim, głębokim sensem humanizmu i człowieczeństwa, na uczuciach, na najprostszych uczuciach, a jednocześnie pięknych. Miłości, przyjaźni, sympatii i tak dalej. Ale warto też może zajrzeć jeszcze głębiej, za kulisy tak zwanej duchowości. Każdy rodzaj duchowości, począwszy od religii, kończywszy na ścieżkach duchowych, jest niezwykle obarczony czymś, co nazywamy kultem. Na zachętę. Kult, słowo pochodzące z łaciny, znaczy niesamowitą rzecz, ukryty. Co jest za zasłonami kultu religijnego, duchowego? Czy co się dzieje za zasłonami tak zwanej pomocy czy uzdrawiania? A więc może nasza droga jest o wiele, o wiele, o wiele prostsza, a nasza duchowość jest w zupełnie innym miejscu niż oferują nam religie czy ścieżki rozwoju duchowego. A więc jeszcze raz spróbujmy przyjrzeć się sobie. 10 maj, tradycyjnie, 18:21. Ludzki, czyli jaki? I nieludzki wymiar duchowości, czyli iluzja rozwoju. Zapraszam.